Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Mnie wędrówka pana ministra Horały do nowego resortu również przypomina przenoszenie z parafii do parafii. Tylko w jednym i drugim przypadku problemy nie znikają. One przechodzą z delikwentem do nowego miejsca. Nie ma wniosku o decyzję środowiskową, nie ma decyzji o lokalizacji, nie ma również projektu. Jest za to pan minister Horała i jego łąka. I nie mamy złudzeń. Pan minister przeniesie się z kartonem na inny ciepły fotel, ale to nie spowoduje, że pan minister nagle zacznie pracować. I jednak coś poza problemami pan minister przeniesie ze sobą do nowego ministerstwa. I to będą zarobki. Wysokie wynagrodzenie dla niego i dla jego kolegów. 49 tysięcy złotych miesięcznie dla szefa lotniska, który nie istnieje. 49 tysięcy złotych miesięcznie. Powiedzcie to państwo polskim nauczycielom, którym na poprzednim posiedzeniu Sejmu odmówiliście podwyżek. I ja chciałam państwa zapytać, kiedy wy zaczniecie w końcu pracować, a nie tylko zarabiać? Dziękuję bardzo.